Zobaczcie, co mam! <laughs> Mój prezent urodzinowy, biały paw. Ale śliczny. Wypuszczam go do kurnika. Gdzie jest pawica? Ona teraz tu nie wejdzie. Na wybiegu po tych deszczach jest błotko, więc pewnie się troszkę ubrudzi ten przystojniak. Ale damy jakoś radę. Ale się jaram, patrzcie. Właśnie jeździliśmy po pomidory i paprykę. O, jeszcze cała skrzynka. Tyle dostałam <laughs> znowu w tym roku. Po prostu szok. Ile tych papryk jest w ogóle? 2, 4, 6, 8, 10, 12. O matko, o matko. 14. Ojejku. To teraz wszystko ponosić. Trzeba szybko. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ciepło w szklarni.
Ciepło, ciepło.
Prognoza pokazuje plus 8. To zobaczymy. Ale jutro będę miała roboty. O, jak tu pięknie pachnie, bo wczoraj z Laurą pozbywałyśmy się mrówek cynamonem, ekologicznym sposobem. No i mrówek nie, trochę jeszcze chodzi. Opa! Matko, samych papryk ile tam jest. Ale roboty jutro będzie. O Boże. O Boże. Gdzieś to będę dalej stawiać.
Rzodkiewki już trzeba likwidować.
Rzodkiewki nie przeszkadzają. Tutaj są rzodkiewki i pomidory, jo.
Przeszkadzają.
O, elegancko. Tutaj też tak samo sałaty nie przeszkadzają. O, już nawet kwitnie. No i czegoś od zimna w ogóle te sadzonki są fioletowe, liście mają od spodu. No fioletowe po prostu. Mam nadzieję, że posadzę. Będzie już ciepło i zrobią się normalne i będzie ok. A jeszcze dzisiaj posiałam jakieś sałaty nowe i ogórki. I jeszcze selery i pory do posadzenia. Ale jutro będę miała pracę fajnie. Pierwsze spotkanie. Ona w szoku jest. Dobra, nie przeszkadzam im. Niech się zapoznają, może coś z tego będzie. To jest, kochanie, większa doniczka. Tego tak nie zrobisz, wiesz? To omiń go na razie. Laurka bardzo pomaga. Pięknie. To też jest troszeczkę większe. Super.
Ja jestem tam.
Laura przyjechała rowerem pomagać mi w szklarni. Posadziliśmy wczoraj wieczorem tutaj ten rządek, dzisiaj rano ten rządek i paprykę. Troszeczkę inaczej w tym roku wygląda szklarnia w środku. Teraz będę to wszystko pieliła do czysta. Może troszkę zbiorę już sałaty liściowej. Rzodkiewki już dzisiaj wyrwaliśmy. Mieliśmy 3 naprawdę świetne zbiory. No, nigdy bym się nawet nie spodziewała, że
O, okej, pani Miłeczko, to twój pałac.
zrobiłaś pałac dla pani Mróweczki. Super.
Tylko jeszcze jeden, okej? Sobie
Ale Laurko, weź to kochanie, bo to zaraz upadnie, wiesz, i złamie papryczkę nam. Możesz wszystko wynieść ze szklarni i robić im na zewnątrz piękne pałace z tego, dobra?
Tak.
Tu mamy posiane kolejne sałaty na rozsady.
Tu Kseni.
I co? No i ja się biorę za pielenie, żeby to ogarnąć, tu porządek zrobić. Laura, dobry ogródek?
Tak.
Pada teraz to inaczej.
Pasuje wszystko? Napracowałaś się? Halo?
Tak.
A co posadziłaś, powiesz? Co masz posadzone w ogródku?
Wszystko, co jest kupione, ale to są owoce na kwiatki, tylko jeden kwiatek posadzony, kapuca, kalafior,
Kapusta.
Brokuł?
brokuł. <laughs> Ja lubię brokuły jeść.
A jeszcze jakie warzywa są? Kutołka, wyjdź mi z grządek! Właśnie skończyliśmy z grubsza. Rabata kwiatowa nieruszona, ona ma sama ruszyć. W szklarni wielkie zmiany. Jest porządek w końcu, czyściutko.
I jeszcze jest posadzony kalafior.
Mhm.
O!
O. <laughs> A powiedz, co ty w szklarni masz posadzone?
Pomidory,
I co jeszcze po środku to co jest?
sałatę,
Ale po środku co to rośnie?
Papryka.
paprika,
Aha. I kwiatki trochę, tak?
kwiat.
Kwiatki, to są aksamitki, tak?
Tak.
Do odstraszania. Mamy takie malutkie aksamitki w ogóle w tamtym roku. Jak ktoś śledzi kanał, to widzieliście, jak ja tu wyrywałam te wielkie, jeszcze kwitnące krzaki tych nagietków, aksamitek.
I one się tak mega rozsiały, że ja po prostu je pieliłam i wynosiłam całe. Tak pieliłam i zbierałam do tej doniczki, to wyniosłam chyba z 10 doniczek takich siewek. Bo po prostu one się tak rozsiały, że no jak chwast jakiś. No i po wczorajszym pieleniu, no to one nadal się pokazują, gdzieś tu wyłażą jeszcze, więc będę jeszcze na pewno z 2 tygodnie gdzieś będą wyłaziły. No ale pomiędzy każdym pomidorem jest posadzony nagietek. Aksamitka. One mi się mylą, więc wybaczcie. Sałaty już mamy do zbioru. Rukolę ścięłam, no bo poszła w kwiat i nic z tego chyba na razie nie będzie, bo była gorzka, jak spróbowałam. Sałaty przepięknie. To jest ta liściasta, którą się nie wyrywa całą, tylko liście się zbiera. Chyba mam 3 takie. No tutaj mam jeszcze jakieś, nie pamiętam nawet co. A, sałaty. Sałaty i coś tam <laughs> jeszcze mam posiane. Mróweczki pracują dalej. Mam nadzieję, że się w końcu kiedyś wyniosą. Sypałyśmy z Laurą cynamon, ale jak widać niewiele to dało, bo tu jest resztka cynamonu i one sobie łażą po tym cynamonie, więc słabo. No i gospodarz w tym roku <laughs> zrobił nowy sposób nawodnienia. Tylko ja nie wiem, co o tym powiedzieć, ale to jest taki wąż, który się przycina na odpowiednie długości.
I jestem cześć.
Tak, jesteś Chase. Chyba taki wąż, który się kupuje 100 metrów w rolce, przycina się na odpowiednie odległości i po prostu łączy się w wielu miejscach. Są takie złączki załączone.
Bardzo prosta robota.
Bardzo prosta.
Mhm.
No, dla ciebie może tak. <laughs> Ja bym się pogubiła w tym. No i o wiele fajniej to chyba będzie działać niż... No powiemy gdzieś za miesiąc, czy to jest lepszy sposób niż tamten wąż, który był w tamtym roku. Ten taki dziwny, który się cały jakby pocił. No. Papryczki różne, żółte, czerwone, chili. Tu mam mniejsze sadzonki.
Jest pająco, tak.
Chili takie jest?
Tak. <laughs> I nie lubię chili.
Ty lubisz. Ty jesz różne ostre rzeczy czasem. Wszyscy są ciekawi, jak te truskawki w tym roku, bo przykrywaliśmy je po prostu przez 3 tygodnie. Ja już miałam serdecznie dość i już w końcu przestałam je przykrywać. Wszystkie te, które były rozkwitnięte, zrobiły się czarne, ale te, które były pąkami, były w środku krzaku, teraz powyłaziły i wszystkie są niezmarznięte.
Nawet może będą jakieś truskawki w tym roku. Tu na razie jeszcze nic nie wschodzi, bo było zimno.
I dodatku jest. Dodatku.
Wow, czekaj, coś tu wzeszło! Jezu, tylko ja nie pamiętam, co tu posiałam. A to jest chyba rzodkiewka.
Tak.
Ole czad! Jak pięknie wzeszła! Wow!
Ale tak, same są miłe.
I ja jeszcze między malinami posiałam rzodkiewkę.
I ma no, patrzę do
I też coś chyba wschodzi, no. No i trochę niektóre maliny odbijają. Może coś z nich będzie. Jarmuże zaczęły szaleć. Wow, tutaj rzepa jeszcze powschodziła. Ej, ja dopiero odkrywam tu wszystko, bo nie miałam kiedy nawet spojrzeć. Tak pracowałam. Tada! Jestem z nas mega dumna, z Karola, że tak przygotował ziemię. Z siebie, że zrobiłam te grządki, bo dzisiaj idzie chmura, ma padać w nocy. Jestem dumna z Laury, że pomagała w ogóle w upale mi tutaj. Tu mamy fasolkę szparagową, tu mamy miszmasz, selery, pory, brokuły,
I dodatku ona jest i posyna.
pietruszkę, kapustę pekińską pierwszy raz spróbowałam, posadziłam, nie wiem, nigdy nie miałam, zobaczymy, co z tego będzie. Cebula, cebula, tam chyba brokuł wymieszany z cebulą. Tutaj rządek ogórków już posiany, ale nie wiedziałam, że tak gęsto się sieje i miałam za mało, więc tu jeszcze będzie druga grządka z ogórkami. Tu będą cukinie, a tu mam kapusty, pietruszkę naciową na rosołki i maggi.
Mama, mama,
Tak, wiem, nie mówi się maggi, tylko zawsze mi nazwa wypada z głowy. <laughs> Wybaczcie, jestem pół dnia, robiłam grządki, jestem przemęczona trochę. Lubczyk, nie magii. Wiem, to wszystko są co innego i tak dalej. Zaraz wszyscy będą na mnie krzyczeć. Dobra. Lubczyk. No i tutaj dalie, już tam pod koniec te zaczęły wyrastać. Jestem strasznie dumna z tych grządek. Tylko teraz się martwię, ile będę miała pielenia, jak to wszystko zacznie rosnąć jak szalone. Dobry wieczór. Jezu, jak tu kolorowo i różnorodnie. Ja teraz muszę przejść pod tymi grzędami. Ojejku, jejku. Spokojnie, spokojnie. Fuj. Fuj, ile tu kurzu się zrobiło. Bo one się kąpią w tym. Mi się to... Tu kogut się wkurzył.
Kąpią się w ziemi okrzemkowej i teraz jak trzepią skrzydłami. O, jakie tutaj fajne towarzystwo. Paw nam się pięknie zadomowił. Zaczynają już pokrzykiwać trochę. Kąpią się w ziemi okrzemkowej i jak trzepią skrzydłami teraz, to <clears throat> cały ten kurz leci. Chcę wam pokazać, co mam tutaj. Co ja mam tutaj, co ja tutaj mam. Na urodziny dostałam prezent od kokoszki naszej, która sobie niepozornie siedziała. Może się pani troszkę przesunąć na boczek? Proszę. Przepraszam, że niepokoję. O, dziękuję. Od naszej kurki. Przechodzę przy kurniku i <laughs> usłyszałam, o, ona jest agresywna. I usłyszałam pi, pi, pi. <laughs> Okazało się, że wylęgło się kurczątko. No i tak chodzi sobie z mamą. A gniazdo kura z kaczką razem zbudowały sobie tutaj. Pani Bieguska sobie siedzi, nie będę jej niepokoić. Siedziały sobie razem w tym gnieździe. I jak się pojawił kurczaczek, to kura zeszła. No i ja nie chcę, żeby ona mnie... Ała! No weź, Silka. I potem jeszcze 2 dni później <laughs> pojawiły się dwa kaczaczki. Małe bieguski. Takie. I takie niechcący mamy stworzonka na ranczu. Nie mama Silka pięknie się nimi opiekuje. Kura, która wysiadywała niestety 3 dni pozajmowała się kurczaczkiem i padła. Ale na szczęście Silka usiadła nam na jajkach i o, proszę, ja wam tutaj przesunę. Może coś sobie zjecie na kolację. Ta Silka nam usiadła na jajkach. Znaczy zaczęła kwoktać, czyli chce zostać mamą. I ona się zaopiekowała tymi słodziakami. Kaczaczki dwa ukradłam od matki. Od tej kaczki, która tam na dole siedzi, bo ona ma tam jeszcze chyba z 10 jajek, na których siedzi. No i ona poszłaby za tymi kaczaczkami i zostawiłaby te jajka. A jak je prześwietlałam, to chyba są zalężone. Tak mi się wydaje. Na tyle, na ile się tam znam na tym. No i taką to mamy rodzinkę.
One są tutaj w tej klatce po przepiórkach na razie, bo pogoda jest troszkę taka niepewna i może no już na dniach wyprowadzimy je na podwórko, tylko muszę jakąś klatkę zdobyć, czy jakąś z siatki coś zrobić, żeby one sobie... No te silki są po prostu przepiękne, kocham je. Po prostu uwielbiam te kury. Oczu nie widać. Są świetnymi matkami. No i właśnie świetnie się odchowuje przy kurze, przy takiej kwoktusze. Lepiej niż pod lampą. Kurczę, te kratki tutaj też są takie dość duże. Mam nadzieję, żeby żadne tutaj nie wylazło. Ona już je woła. Chodźcie pod moje skrzydła. Malusie, zobaczcie, macie tutaj karmę. Tu. O tu. Zarełko. Boże, wiele lat nie miałam małych kaczuszek. O, wcinamy. A nie, Laura chyba była. Już? To miałam, przecież lęgłam te. No tak, zapomniałam. No ale 4 lata nie było małych biegusek. Takie niechcący w ogóle to wszystko wyszło. One sobie zrobiły gniazdko, usiadły razem. No ty tutaj nie wychodź, nie wychodź w tą stronę. Nie wychodź w tą stronę, tam sobie idź. No, lepiej z taką matką, lepiej z jakąkolwiek matką niż pod lampą, bo... O, dzień dobry. Kurczek mały wyszedł pozwiedzać świat. Co się dzieje? Przedstawić się. Bo, no wiadomo, kwoka to ogrzeje tak jak trzeba. Pod lampą to jest i suche powietrze, i tam temperaturę ustawić im, żeby była dobra. A pod skrzydłami to wiadomo, zawsze jest lepiej. Dobra, idę sobie, nie przeszkadzam im. Jeszcze głodomorki głodne. Patrzcie, co się dzieje. Doję już te biedne owce. One mają miny, jakby je ktoś Nie wiem, co im robił. <laughs> Nie lubią dojenia. Nienawidzą dojenia. Co tam? Co tam, pyszczku? Pieszczochy. Z owczego mleka robię jogurty. Jogurt owczy to jest po prostu rewelacja. Coś. Chyba z całego nabiału to mi najbardziej smakuje. Jest taki gęsty, że aż jak się wbije łyżkę, to łyżka stoi. No co ty chcesz? Uciekaj ode mnie. Dobra, idę odłączać. Idę odłączać. Stój, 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 głuptasie ty no. Wszystkie wychowane były tak przytulaśnie i w ogóle, a jeśli chodzi o dojenie, to muszę je łapać na siłę, ciągnąć. Prowadzimy z Laurą śledztwo, bo jakieś zwierzątko nam tutaj robi bardzo niefajne niespodzianki codziennie.
Tak, kupy.
Zaraz pokażemy, co robi. I dzisiaj zabezpieczymy jedno miejsce, w którym nam tutaj też nabroiło to zwierzątko. <laughs> Laura, nie opieraj się o mnie. I na noc postawimy kamerę i za tydzień może się dowiecie, co to za zwierzątko.
Tak.
Pokażemy, tak? I powiemy. Zobaczymy, kto nam tu broi.
Mace to jest kuna.
Kuna, myślisz, że to kuna?
Tak.
Zobaczymy. Pokażę jeszcze, jakiego psikusa nam coś zrobiło. Ale to już inne zwierzątko. Tutaj posadziłam takie małe papryki, dostałam od bratowej. I słuchajcie, wczoraj przychodzę, a tu, gdzie powinna być papryka, jest taka mega zwiędnięta, leży sobie jak nieżywe, no nie? Ja do niej zaglądam, a ona jest normalnie jak ścięta nożyczkami. Nie ma korzenia, nie ma niczego po niej, tylko leżały zwiędnięte listki i łodyżka. No i myślę, że turkuć nam tutaj wlazł, bo on tak ścina. Mam nadzieję, no obserwuję tu wszystko. Te duże się robią jakieś smutne. Mam nadzieję, że on tu nie zadziałał nic więcej, bo turkuć właśnie ścina młode roślinki tak fajnie. Kurczę, tu już trzeba dzisiaj chyba podlewać. Wczoraj spróbowaliśmy, już pierwszą sałatę zjedliśmy na obiad i do niej dodałam jeszcze dolne liście tej drugiej sałaty innej. I nie wiem, jak one się nazywają, wybaczcie.
Sałata najew.
Jaka?
Sałata najew.
Tak. No i ona sobie rośnie dalej. Jestem ciekawa, czy ona będzie jakoś... Nie wiem, jak ona będzie rosła, żeby dalej ją Obrywać i stopniowo zjadać. Zobaczymy. No, a jeśli chodzi o psotne zwierzątko, to tu musi być trochę otwarte, bo jest duszno. No to tak, pierwszego dnia przyszłam sobie i tutaj miałam rozkopaną grządkę. Nie wiem, czego tu szukało jakie zwierzę, ale no tutaj ten taki o kawałek była wykopana dziura, więc moje marchewki już w tym miejscu raczej nie wyrosną. Trudno, oby wyrosło cokolwiek. No, więc czegoś tu jakieś zwierzątko sobie szukało. To była pierwsza noc. Druga noc to było, jak tutaj miałam skorupki, zbierałam skorupki z jajek, ale oczywiście jak sadziłam pomidory, bo to miały być skorupki pod pomidory, żeby im tam nie brakowało wapnia. Ale oczywiście ja, jak to ja, w pośpiechu sadziliśmy te pomidory i zapomniałam wsypać te skorupki, więc Laura się nimi zaczęła bawić i je wysypała tutaj. No i drugiej nocy ktoś zrobił kupę na tych skorupkach. I to już mi dało jakąś wskazówkę, że w takich dziwnych miejscach kupy robi kuna. No i to była druga noc, a dzisiaj była trzecia noc i trzecia niespodzianka, bo w kompoście, cały kompost, tak jak pokazywałam, przykryłam tymi liśćmi starymi z jesieni, wyrównałam pięknie i zrobiłam tu na samym środeczku
Mamo, patrz, ja czegoś kwiatki.
dziurkę. O, zwiędły.
To są jej jakuny.
Lepiej niech ona tu nie przychodzi więcej.
O.
Zrobiłam piękne dołki, wszystko było wyrównane w obu tych częściach kompostu i była nasypana ziemia, cała ziemia jest wysypana, wygrzebana i były zasiane dynie olbrzymie. No i było wszystko pięknie, ładnie wyrównane. Dzisiaj przychodzę, z tej części jest w ogóle wygrzebane są całe liście wszędzie dookoła, tu, tam, z tamtej strony, tutaj, z tej tak samo, po moich nasadzeniach, po moich zasiewach w sumie ani nie ma śladu nawet. A skąd tu taki drut? On tutaj był?
Tak.
No i lipa, muszę wszystko robić od nowa i Karol, widząc moje wkurzenie po prostu, powiedział, że wszystko mi to osiatkuje dzisiaj.
To już.
No i założymy siatkę z obu stron, żeby tu żadne zwierzę więcej nie wlazło.
Mamo, tak.
No to musimy zanieść do domku, do kosza.
Nie, to mi przyda się.
I założymy kamerę. I się dowiemy może, kto tutaj sobie tak przychodzi w nocy. W ogóle mamy piękne grzyby w całym ogródku, czyli mamy taki tutaj zróżnicowany ekosystem. Tam w ogóle w skrzyniach mamy przepiękne grzyby. Ja się ich stąd nie pozbywam, bo no po to one tutaj rosną, bo są potrzebne. O, w cebulce. O, razem z chwastem sobie rosną. Fajnie, taka bioróżnorodność, jaszczurki, grzyby, wszystko jest jak należy. Dobra, to my teraz...
Mamo, przyda się mi taki diuty.
No to jak ci potrzebny, no to możesz sobie wziąć. My teraz wyrównamy to ładnie, te liście i posieję jeszcze raz tą dynię. Przyniosę ziemi i no. I za tydzień, <laughs> jak ja będę wiedziała, co tutaj się stało, kto tu przyszedł, to i wy też się dowiecie. Tutaj mamy drugie przestępstwo popełnione przez prawdopodobnie turkucia. Posadzona ta, no nie aksamitka, tylko te drugie. Nie, chyba aksamitka. <laughs> Jednak. O, tak, ucięte przy ziemi. Cyk, jak nożyczkami. I nie ma roślinki. Ale na szczęście tutaj wszędzie dużo nam się ich porozsiewało, bo ja między każdym krzaczkiem posadziłam taki. I na pewno gdzieś zaraz znajdę jakiś... O, na przykład tu sobie wyszedł spod ziemi. O, i go posadzę. Ha, mam nadzieję, że za dużo szkód nie narobi to zwierzątko tutaj, bo na razie jedna papryka, jedna aksamitka. Zobaczymy, co dalej.
Ja.
Patrzcie, jakiego mamy tresowanego cielaka. Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 malutka, chodź! Chodź, cielina.
Zapomniałem.
To jest cały czas ta nasza cieliczka. Laurko, zaczekaj, niech ona zacznie pić. Jezu, jaki długi język. <laughs> Chodź, mała, chodź. Laurka, odsuń się dwa kroczki, odsuń się. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, malutka, chodź, masz. Ta nasza cieliczka fajnie rośnie. Wszystko tak jak należy. Co ty robisz?
W ogóle fajny mamy koniec maja, taki nie za ciepły. W zimowych kurtkach, w zimowych czapkach. No, oswajaj ją. Ale nie aż tak. Dobra, daj jej się napić, człowieku. Widzisz, przestraszyła się, Laurko. Ja tam teraz podejdę ją nakarmić, a ty zaczekaj chwilę.
O, i to pani to tak
Chodź, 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 chodź.
właśnie idę sobie.
No, będzie pić od matki.
Chyba lubi krowie mleko zamiast takiego.
No raczej. Woli krowie mleko, ale ta matka nie ma mleka, więc... Dobra, to ja skradam się, żeby ją nakarmić. Zaczekaj tutaj.
Co?
Zaczekaj tu.
Nie.
Robimy pułapkę na zwierza. Zobaczymy, co nam się złapie. Mam nadzieję, że nie kot. Dostanie na zanętę ser i mięsko surowe. Poczekamy. Laura? Co tu jest na zanętę położone?
To jest pułapka
No.
na kunę.
Ale co jej dałaś, żeby ją zachęcić, żeby tu weszła?
Mięso i ser.
Aha. No jestem ciekawa, co tu się wydarzy dzisiaj w nocy. Już górę zabezpieczyliśmy, bo z Laurą odsiałyśmy dynię. Tutaj na środku każdej tej przegrody wsypałyśmy takie 10-litrowe wiaderko ziemi i trafiły tu nasiona. No, i fajnie teraz nam popadał deszcz, super. Czekamy do rana. Ja to już jutro chyba przed Karolem przybiegnę, <laughs> chociaż zawsze on wcześniej jest. Mamy jedną z naszych kamer ze sobą, nastawimy tu i
Dobra. Teraz będzie działać pod skosem.
działa.
No.
To ustawiamy jakoś kamerkę jeszcze i dajemy spokój.